Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.
Cześć, tu Maciek z firmy MAT. W tym nagraniu pokażę Wam, jak sprawnie ustalić charakter konstrukcji naszego mebla. Często na samym początku nie wiemy, czy nasz mebel będzie miał konstrukcję wieńcową czy stojanową, a ustalanie tego w szkicu powoduje czasochłonne edycje. Najlepiej zrobić to, gdy już geometria mebla jest ustalona, za pomocą funkcji combine. Najpierw załączymy sobie widoczność każdego panelu w innym kolorze i spójrzcie, że nasz mebel składa się z paneli nachodzących na siebie. Za pomocą funkcji combine przytniemy część paneli do pozostałych. Przypuśćmy, że chcemy, aby nasze boki były przycięte do wieńców. Zaznaczamy bok jako element, który chcemy przycinać i zaznaczamy panele, do których ma ten bok zostać przycięty. Wieniec górny, plecy oraz wieniec dolny. Pamiętamy o zaznaczeniu funkcji Keep Tools. Tak samo drugi bok. No i jeszcze przycinamy wieńce do pleców. Spójrzcie, teraz mamy dokładnie tak przycięte panele, jak chcieliśmy. I tą funkcję możemy też wykorzystać do przycinania innych konstrukcji, na przykład konstrukcji spawanych. No, to tyle. Dzięki. Na razie.
Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.